tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Na konferencji prasowej znajdujemy się na terenie Huty Stalowa Wola, a jest dziś z nami prezes Rady Ministrów, pan premier Mateusz Morawiecki, i rozpoczynając spotkanie, od razu oddaję głos panu premierowi.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Państwo polskie dokonuje ogromnych zamówień w polskich zakładach, w polskich fabrykach, tam gdzie tradycja produkcji broni była największa, ale również tam, gdzie ta tradycja była zanikająca lub nie było jej wcale. Tworzymy nowy, potężny potencjał produkcji w kraju. W tym celu przedstawię pokrótce to, co do tej pory zrobiliśmy i to, co planujemy zrobić. Po pierwsze, dokapitalizowujemy. Dajemy kapitał z budżetu państwa polskiego do polskich fabryk, do polskich zakładów produkcji. Dlaczego to dzisiaj jest możliwe w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości? Powiedzmy to sobie wprost. Nie ma silnego państwa bez silnego budżetu, silnych finansów publicznych. To właśnie naprawa finansów publicznych zbudowała podstawę finansową pod realizację wielkich zamówień zbrojeniowych. To właśnie uszczelnienie budżetu, uzdrowienie budżetu dało nam wielki potencjał. Podam przykłady. Po pierwsze, już podjąłem decyzję o dokapitalizowaniu całego konsorcjum Huta Stalowa Wola w wysokości 600 milionów złotych. To jest pierwsza transza, pierwsza rata, można powiedzieć. Kolejna rata to będzie 1 200 000 000 złotych. Nie tylko tutaj, w Stalowej Woli, ale także na przykład 100 milionów złotych na dokapitalizowanie Autosanu na Podkarpaciu, po to, aby można było produkować niszczyciele czołgów, dziś tak bardzo potrzebne na współczesnym polu walki. Kolejny element naszej filozofii to wycofywanie stopniowo sprzętu poradzieckiego, posowieckiego, tego, który jest już coraz bardziej przestarzały. Wycofujemy go w przyspieszonym stopniu, w przyspieszony sposób. Przekazujemy też to, co da się wykorzystać na Ukrainę, bo tam toczy się dzisiaj walka o pokój w Europie, o bezpieczeństwo w Europie. Ale przede wszystkim zależy mi na budowaniu potencjału zdolności obronnych tutaj w kraju. I dlatego dzisiaj, jak dowiedziałem się od naszych posłów Prawa i Sprawiedliwości, od pani senator, która tu jest dzisiaj z nami, Mogę powiedzieć, i cieszę się, i martwię zarazem, że podstawowy dzisiejszy problem to pozyskanie jak najwięcej inżynierów, techników, pracowników, którzy będą w stanie wykorzystać ten nowy potencjał produkcyjny Huty Stalowa Wola i innych zakładów produkcyjnych w Polsce. Martwię się, bo potrzebujemy tych pracowników, ale cieszę się, bo przyznacie Państwo, że to zupełnie inny problem niż ten, z którym ta huta mierzyła się jeszcze 8 czy 10 lat temu. Zamykanie zakładów produkcyjnych, wyprzedawanie części majątku. To właśnie ten kapitał, który tu można powiedzieć dzisiaj przywożę do Stalowej Woli, będzie również potrzebny na odzyskanie tego, co Platforma Obywatelska wyprzedała w minionych latach. Szanowni Państwo, na co ten kapitał przeznaczamy? Po pierwsze, Stalowa Wola to produkcja krabów. Kraby to super nowoczesne armatohaubice, mobilne armatohaubice, które bardzo dobrze sprawdzają się na Ukrainie, na współczesnym polu bitwy, polu walki. Dzisiaj zwiększyliśmy zamówienie do 48 sztuk, ale Huta Stalowa Wola jest w stanie produkować 50 krabów rocznie. Zwiększamy produkcję maksymalnie po to, aby produkować na potrzeby krajowe, na potrzeby polskiej armii, która musi być tak silna, żeby nikt nie poważył się, a już przecież wiadomo, o kogo chodzi, aby Rosja nie poważyła się na atak na Polskę. A więc zwiększamy moce produkcyjne tutaj Huty Stalowa Wola w zakresie produkcji krabów. Będą to kraby również przygotowywane na eksport, bo jest to produkt bardzo dzisiaj pożądany na całym świecie. Ale nie tylko to. W ramach konsorcjum warto powiedzieć również o borsukach. Borsuki to bardzo nowoczesne, bojowe, pływające wozy piechoty. Na gąsienicach, takie, które można powiedzieć są jednymi z najlepszych na świecie. I tutaj również w Stalowej Woli rozwijamy moce produkcyjne dzięki kapitałowi, który płynie z budżetu państwa polskiego. Do 100 sztuk rocznie. To jest nasz plan. Zwiększenie plan zamówień, ale środki już dzisiaj przekazujemy na potrzeby zakładu Huta Stalowa Wola, Autosan, Jelcz, czyli można powiedzieć całego wielkiego konsorcjum. A więc kraby, po drugie borsuki, także raki, moździerze rak, które są bardzo dobrymi moździerzami, unowocześnione przez polskich inżynierów. Zwiększamy ich produkcję również dzięki dokapitalizowaniu przez państwo polskie. Szanowni Państwo, Można powiedzieć, że do budowy silnej armii potrzebne są trzy rzeczy, trzy sprawy. Pieniądze, pieniądze i jeszcze raz pieniądze. I dlatego te uzdrowione finanse publiczne były zdolne do utrzymania polityki społecznej, do rozbudowania infrastruktury drogowej, także tutaj wokół Stalowej Woli, na Podkarpaciu, ale także po to, co dzisiaj jest tak potrzebne, a więc zasilenie finansowe polskich zakładów, odbudowa tego niszczonego przez dziesiątki lat, można powiedzieć, potencjału polskiej armii, polskich zakładów zbrojeniowych. Na tym przede wszystkim chcemy się opierać. Także ta broń, która jest kupowana z zagranicy, będzie miała bardzo istotne komponenty tutaj produkowane w Polsce. Przed chwilą kierownictwo zakładu pokazywało mi również inne hale. To, co jest produkowane tutaj. Nie o wszystkim mogę mówić, ponieważ niektóre z elementów są objęte tajemnicą współpracy polsko-amerykańskiej. Ale jest niezwykle ważne, że tutaj nasi inżynierowie, nasi projektanci, nasi technicy, nasi pracownicy budują, projektują, konstruują najnowocześniejszy sprzęt, który będzie wykorzystywany przez polską armię. To znakomite osiągnięcie ostatnich lat. Gratuluję i dziękuję przede wszystkim pracownikom polskich zakładów produkcyjnych, zakładów produkujących polską broń albo produkowaną w polskich zakładach na licencji zagranicznej bardzo nowoczesną broń. W Jelczu też na Dolnym Śląsku będą produkowane platformy w liczbie nawet do 1000, po to, aby mogły służyć do zamawianych przez nas HIMARSów, do zamawianych przez nas wyrzutni rakietowych Chunmoo w Korei Południowej, czy także do systemów rakietowych. A więc zintegrowana produkcja polskich zakładów w ramach NATO, w ramach najsilniejszego paktu militarnego w historii świata, którego Polska jest członkiem. Polska jest częścią. Polska jest broniona. Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden, który wkrótce przyjedzie do Polski, powiedział nie tak dawno w Polsce do swojego jednego z głównych sojuszników, że będzie bronił każdego cala kwadratowego terytorium każdego państwa NATO, a więc i Polski. Polska jest bezpieczna, ale budując coraz większy potencjał polskiej armii, wzmacniamy to bezpieczeństwo, wzmacniamy w sposób bezprecedensowy, po to, aby nie musieć używać tego sprzętu. To taki paradoks. Chcesz pokoju, przygotowuj się do wojny. I to jest to, co Polska robi. Bezpieczny, stabilny, spokojny rozwój, ale w oparciu również o Szybko wzmacniany potencjał rozwoju polskich zakładów zbrojeniowych. A dlaczego to jest możliwe? To jest możliwe dzięki temu, że silne finanse publiczne, uzdrowiony polski budżet daje taką możliwość. Najlepszym dowodem jest to, o czym dzisiaj powiedziałem. 600 milionów w pierwszej racie i 1 200 milionów w kolejnej racie wsparcia kapitałowego z polskiego budżetu na rozbudowę polskiego potencjału i rozbudowę polskiej armii. Bezprecedensową rozbudowę polskiej armii.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Szanowni państwo, przechodzimy do pytań. Z uwagi na napięty harmonogram wizyty pana premiera proszę o jedno pytanie od redakcji. Zapraszam.
Ewa Pajuro, Polsat News. Panie premierze, bardzo proszę o komentarz do niepokojących informacji z gospodarki. Mamy najnowszy odczyt inflacyjny, 17,2% w styczniu inflacja wynosiła, mamy spadek PKB. Czy i jakie działania planuje rząd w związku z tą sytuacją? Waloryzacja 500+, wyższa waloryzacja emerytur? Bardzo proszę o informację.
Szanowni Państwo, na wzrost gospodarczy najlepiej jest patrzeć w perspektywie pewnej, bo to, co się w danych ekonomicznych pokazuje z miesiąca na miesiąc, jest mało miarodajne. Ja pokażę najbardziej miarodajną perspektywę. Otóż porównując wzrost gospodarczy z ostatniego kwartału przed pandemią, bo wtedy zaczęły się potężne kłopoty, czyli czwarty kwartał 2019 roku, potem 20 rok, 21, 22 i do dzisiaj, czyli inflacja, wojna na Ukrainie, kryzys energetyczny, pandemia. Przez ten cały okres Polska ma drugi co do wysokości wzrost gospodarczy w całej Unii Europejskiej. I myślę, że to jest najlepsze świadectwo, najlepszy dowód siły gospodarczej Polski. Przeszliśmy w miarę suchą nogą przez potężne kryzysy i będziemy odbudowywali szybki wzrost gospodarczy w kolejnych kwartałach. To jeśli chodzi o wzrost gospodarczy, pani redaktor zapytała. Teraz inflacja. Tak jak mówiłem w minionych miesiącach, styczeń i luty to mogą być miesiące odbicia inflacyjnego. Jeszcze odrobinę do góry. Dlaczego? Dlatego, że w zeszłym roku my doprowadziliśmy do wdrożenia pakietów antyinflacyjnych, z których częściowo musieliśmy się wycofać na żądanie Komisji Europejskiej, a więc przytłumiliśmy inflację na przykład w lutym równo rok temu. Inflacja spadła względem stycznia zeszłego roku. A to oznacza, że inflacja, którą zawsze się mierzy rok do roku, W lutym tego roku ona odbije, ona odbije do góry, ona będzie wyższa. Zapowiadałem to wcześniej i to się dzieje. Dobrą wiadomością jest, że ten wzrost inflacyjny jest niższy, niż rynek sądził, że będzie. To jest też taka wskazówka pewnego trendu makroekonomicznego. A więc tutaj też jestem spokojny, że od kwietnia, maja, czerwca, tak jak zapowiadałem, tak jak pokazują to dane Narodowego Banku Polskiego, inflacja będzie w trendzie spadającym. I to jest bardzo ważne. I trzecie pytanie, pani redaktor, było de facto pakiety osłonowe. Szanowni Państwo, dramat gospodarczy współczesnej Europy to wysokie ceny energii na skutek putinflacji, na skutek wojny na Ukrainie. Co zrobiliśmy? Zamroziliśmy cenę energii na poziomie poprzedniego roku. To dlatego też ta inflacja zaczęła hamować. Obniżyliśmy maksymalną możliwą podwyżkę cen gazu i cen ciepła. Czyli również zamroziliśmy na pewnym etapie i to pomimo, że ceny gazu szalały jeszcze kilka miesięcy temu. Ceny były niebotyczne, ceny gazu. Myśmy zamrozili je i ponosimy koszty budżetowe. Spółki, które zajmują się handlem gazu, również ponoszą ogromne koszty. Jest to widoczne już dzisiaj w rachunku PGNiG-u, który jest częścią multienergetycznego koncernu Orlen. Ale to nie wszystko. Wdrożyliśmy również liczne dodatki osłonowe. Wszystkie gospodarstwa domowe, wszyscy państwo, wszyscy obywatele, którzy z nich korzystają, wiedzą o nich doskonale, więc nie muszę tutaj się rozwijać, aby ta odpowiedź nie była za długa, ale staramy się nie tylko utrzymywać wszystkie programy społeczne, ale i dokonywać maksymalnych waloryzacji emerytur i w tym roku będzie absolutnie maksymalna waloryzacja, przekraczająca razem z trzynastką i z czternastką. Waloryzacja, która jak dołożymy do tego trzynastkę i czternastkę, przekroczy, i to myślę, że istotnie przekroczy 20%, a więc znacznie przekroczy średnioroczną inflację. Niech sobie nasi poprzednicy przypomną, jakie były waloryzacje w ich czasach.
Dziękuję. Proszę o kolejne pytanie.
Ewelina Wojtusik, TVN24. Czy fakt, że w tak trudnej sytuacji gospodarczej rząd ciągle nie jest w stanie załatwić wielkich unijnych pieniędzy z KPO, to nie jest powód do pańskiej dymisji, panie premierze?
Szanowni Państwo, jesteśmy już na końcu drogi wyjaśniania wszystkich nieścisłości z Komisją Europejską dotyczących Krajowego Planu Odbudowy. W piątek w ubiegłym tygodniu pan prezydent podjął decyzję o skierowaniu tego projektu ustawy, który służy jako kompromis z Komisją Europejską. Pan prezydent zresztą Potwierdził, że kompromis jest tutaj bardzo potrzebny, skierowaniu do Trybunału Konstytucyjnego. I na tym etapie prac pozostaje mi tylko wierzyć, że Trybunał Konstytucyjny podejmie jak najszybciej decyzję. Nie mam na to żadnego wpływu w naszym ustroju. Jest to absolutnie niezależna instytucja, która podejmuje decyzję w tempie i w sposób, który jest określony regulaminem i decyzjami pani prezes Trybunału Konstytucyjnego. Z mojej strony mogę powiedzieć, że jesteśmy już dzisiaj przygotowani, panie redaktor, na realizację projektów z KPO i niektóre z tych projektów już ruszają. Dlaczego? Dlatego, że Polski Fundusz Rozwoju przygotował odpowiednie schematy finansowe, montaż linii finansowo-kredytowych pod realizację projektów infrastrukturalnych ujętych właśnie w Krajowym Programie Odbudowy. A to powoduje, że nie ma tutaj żadnej zwłoki w realizacji tych projektów. Jestem również przekonany, że środki z Krajowego Programu Odbudowy do Polski przypłyną.
tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.